Słuchajcie, na tym obozie. Kiedyś tam wiecie, jak piją studenci? Studenci piją, kurwa, wszystko, co się da, byle tylko do dna. No i słuchajcie tego, byliśmy na tym obozie, jest godzina 6 rano. Słuchajcie, alkoholu mamy w chuj. Ale nie mamy nie mamy pod co zapijać, wiecie dlaczego? Bo kupywaliśmy zawsze 6 litrów wódki, oczywiście czystej, i do tego, słuchajcie, dwa najtańsze soki Caprio, słuchajcie, po dwulitrowe. Czyli 4 litry soku i oczywiście, słuchajcie, 6 litrów wódki. No i mordeczki, jest godzina 6 rano, nie mamy już pod co zapijać, naprawdę już później rozlewaliśmy, kurwa, 100 ml na 3 kubki, kurwa, żeby chociaż każdy mógł tylko musnąć, nie?
LJ 3 złote dobrze, że to Eriksen się nie wspina.
<laughs> O Jezu. Tak nie wolno, wariacie. Tak nie wolno. Za mocny był ten żart. Ja pierdolę. Dobra, i generalnie, słuchajcie, akcja była taka, że jest 6 rano, już nie mamy pod co zapijać, nie? No i kolega mówi, dobra, chuj, bez zapoi, nie? Rozlewa, rozlewa i ja, słuchajcie, czuję, jak to żubrówka jest ciepła, już mówię, kurwa, dajcie czymś zapić, bo uschnę tu, nie? Patrzę, po prawej stronie jest, kurwa, ketchup pudliszki łagodny. Ja biorę ten ketchup. Zajebałem, słuchajcie, taki lekko pomidorowy posmak. Zjadłem, mówię, tej, kurwa, pod ketchupik, zajebiście. Pół litra keczupu zrobiliśmy, kurwa, we trójkę, mordeczki, w 15 minut. Czaicie? Już później, wiecie, jak zajebiście wódka wchodziła pod ketchup? To jest, człowieku, jebnięte, mordeczki, ja tylko tak. Pół kielon, trzy strzyknięcia. Nie czuć, kurwa, żubrowencji. Człowieku, było jebnięte. Ale no niestety, słuchajcie, zasady studenckie rządzą się swoimi prawami.